O, jak pojechał w bok, w bok idzie, do tego.
To wędkę ci mam zwijać?
Tak, zwijaj swoje wędki, no.
Swoje?
Nie, ale my jesteśmy metr od tego.
Patrz, on pojechał.
Ja nie
Co on kurwa robi?
wiem, gdzie to jest.
Patrz, on pojechał.
O kurwysyn. No, zwijamy, zwijamy.
Nie, nie musi zwijać, nie musi zwijać, ja mogę to...
Nie?
O kurwa, to jest wielka ryba.
Ja jestem totalnie na prawo.
Ty, patrz.
To jest wielka ryba, ty!
Patrz, jak kijak nie, kurwa.
Ty, kurwa, wpierdam się do wody, no. Kurwa, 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 dawaj, dawaj. Dawaj rybę, chuj w tej kurwa.
Kurwa.
Kurwa, cieszę się, no. O kurwa, splączę się. Splączę się, o nie, nie, nie.
To ja ciągnę?
No, ciąg, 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 bo... O kurwa. O kurwa, o kurwa, o kurwa.
Aj. Czekaj, to jest nade mną.
O kurwa, o kurwa, kurwa, kurwa.
Oj, tam jest hakiem chyba.
Daj.
Ciągnij, ciągnij, Ada, ciągnij.
Plątałem.
To będzie po tym jechało.
Ciągnij, no. Ciągnij, musisz to zwinąć trochę.
Spadło, okej. Jest okej.
Dobra, jest git.
Jest, siedzi. Kurwa, jest. Patrz, on jest aż tam tak daleko. Na powierzchni.
Dobrze.
Czekaj.
Ma emocje jak na rybach.
Dobrze, kurwa. <laughs> Emocje jak na ryba.
I widzicie, te kolmiki dobre są jednak. Zakładajcie na te przynęty moje.
Zara testing. Kurwa, jak bije.
Do chłopa ze zestawem jedzie, musimy ciągnąć na prawo. Kurwa macie, idziemy w chłopa zestaw.
Jest, jest, jest.
Trzymaj, weź go bliżej.
Kurwa, czekaj, idę do ciebie tu. Pyk.
Do góry, do góry, do góry, do góry.
Jest, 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 jest.
Jest, siedzi. No, jest, mamy pierwszego karpika, kurwa, panowie i panie.
Pięknie. Kurwa. A na co to?
Trzymaj wędkę. No to na tego ananasa kolmika.
O, czyli ten ananasek, kurwa, zadziałał.
No, dawaj. Idź z wędką, ja będę trzymał.
Aha.
Ale grubasek, ładny. Ale jakie ma łuski. No oczywiście, dziewica nigdy nie cięty.
<laughs> PZW, kurwa.
Ładniutki.
Weź wody trochę mu nalej.
To weź.
Szybko?
Pewnie.
To ty masz lepszy nawet aparat, to zrobić mi swojego później mi wyślesz, dobra? Krótki, mały, a waleczny, ale patrz jaki mądry, jak szedł w krzaki od razu, nie?
Nie zrobię.
Ciutki bucie, bo ja go tutaj z tyłu, to w tłuszcz wchodzą ci ręce.
No. Najedzony. O, kulkę ma w środku.
<laughs> Zostało mu?
Ta kulka mu została
To
Zostało mu, nie zje.
w środku.
niech se poje, chłopak.
Zjedz sobie chociaż, kolego, przez to.
Nie, brzyj, to jest obiad.
Czy?
Ułóż sobie kolejnego kołowrotka.
Tak, no, pokaż.
Tam odkręcam.
Tak, dobrze jest, dobrze.
Okej.
Bo ja już zwijałem hamulec, jak zaczep miałem.
No, ale owinęłam. Nie, teraz jak zarzuciłam, to owinęłam.
Takie, musisz sobie to takie ruchy płynne.
Tylko sztywna żyłka cały czas.
No karpiszona ciągniesz. To już jest karpiszon.
Nie, dobra, puściła cię.
No.
Nade mną teraz jest.
Kija wodę dam dlatego. I żyłka dnem szła. No to cieszmy pierwszy. Ale by było pięknie.
Nie wiem, rękę spięło. I znowu poszło. To było.
Dobrze, dobrze, żyj go.
Stań sobie bardziej do nie, bo tam krzyczą.
<clears throat> Troszkę go czekaj. Spuść.
Bardziej nie dokręcaj, żeby coś się wysuwał.
O.
Żyłka, żyłka.
To ona ma 0,35.
Ten poszło, dobra.
To może trochę oporu mu robić.
Gdzie on jest?
Nie, to ona znowu, bo w lewo poszedł, patrz, on tam.
No, z czego wejdę do wody, nie chciałem. Karpiszon, karpiszon, karpiszon. Żebym tylko tego nie spierdolił, proszę cię, kurwa.
No jest, jest, jest.
To kurwa, gdzie on? No bo tu ślisko. Ostrożnie.
Do lewej, do lewej. Dobrze.
No chodź tu, chuj, chodź tu.
Jest, jest, jest.
Jest.
Dobrze.
Ale mi rękę spiął!
Ale walka, patrz, dwa razy się pośliznąłem. Dwa razy się pośliznąłem, dwa razy wyjechałem prawie orła.
Kurwa, socio.
Kurwa. Jest karpiszon. Kurwa, brawo.
O!
Jest karpiszon, masz pierwszego karpiszona.
Jej! Akurat jak kołtek nie pojechał.
Akurat jak kołtek nie pojechał. Do góry go dźwignij tylko.
A tylko tu go pójdziemy, no. Dobra.
4. Nie.
Takie 3,5 ma na pewno, bo pół może być to. Nie miałem, coś tam w życiu. Na PZW oczywiście, nie?
Tak, no ona. Go bliżej siebie, o.
Dzięki, ziomek. Dzięki. No to jakiś szczupak jeszcze przy Ale bez szans by było, żeby się zapiął.
Czego? Czego? To jest ten, co to masz?